Hejka, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mamy vlogmaska numer 12 i ja już nie wierzę, że to jest połowa. Tak szybko to zleciało, że hit, naprawdę nie wiem kiedy. Ale dobra, nie będę przedłużać, zabieramy się za otwieranie kalendarzy. Na samym początku ten z czekoladkami, szukamy dwunastki i już znalazłam. I zaczynamy. Mamy tutaj takiego ptaszka. Teraz Mileczka. Mamy Milkę, szukamy dwunastki. O, jest tutaj. Otwieramy. I mamy takie autko. Kalendarz ze smaczkami i mamy tutaj dwunastkę. I tutaj mamy bananową kulkę. W tym kalendarzu od fana mamy dwunasteczkę. Ją otwieramy i jest naprawdę spora, jeżeli chodzi o wielkość. I mamy tutaj taki woreczek, a są w nim różne kolory sznurków bawełnianych i koraliki. Spoczko. I taki fajny woreczek przy okazji. Czas na kolejny kalendarz od obserwatorki. I tutaj mamy dwunasteczkę. Takim ładnym bałwanem. Więc otwieramy, tylko tutaj muszę wziąć sobie nożyczki. Więc czekajcie, otworzę i wam pokażę. Tutaj jest kilka takich kolorowych drucików. Spoko, dziękuję bardzo. Teraz kalendarz od mojej siostry. I niestety jest to już przedostatnie okienko. Dobrze, otwieramy. I w środku znajduje się świeczucha. O, w takim ładnym kolorze z brokatem. I na koniec kalendarz z hobby horsami. Ale ostrość. Ostrość! Kurde, co się dzieje? Czekajcie. Halo, czekajcie. Okej, już jest. Teraz trzynastka, a nie dwunastka, ju, ale bym otworzyła trzynastkę. Dwunastka, dwunastka, dwunastka. Tutaj. Otwieramy poprzez wbicie palucha. I jest tu już coś fajnego, widzę. Coś z takiej ładnej taśmy parcianej. Czekajcie. Wow. Czekajcie, już wam pokazuję. Jakie piękne. Jest tutaj taki prześliczny kantarek w kolorze sky blue. Jest przecudny. Naprawdę ten kalendarz zaskakuje. Jest superowy. Jest nie wiem ile razy lepszy niż w zeszłym roku. <laughs> Ze 100. Bo naprawdę kantarek jest cudnusi. Na pewno go biorę dla swoich koników do stajni. Jest przepiękny. Także super, piękny kantarek. Pewnie do niego będzie coś w kolekcji na jutro, czy coś takiego. Teraz otwieramy ten kalendarz i szukamy dwunastki.
Mamy dwunastkę i teraz tutaj próbuję wbić palucha. I mamy tutaj taki różowy drucik. W tym kalendarzu dwunastka jest ogromna, naprawdę ogromna. Więc wbijam palucha i zobaczymy, co tu się znajduje. Czekajcie, czekajcie. Wow, mamy tutaj wielką, miękką szczotę do koni. Jest superowa, dziękuję bardzo. Świetna. Wow, ale mega jest i porządna taka. Superowa, naprawdę, jest taka wielka. Będzie fajnie ścierać kurz. Dziękuję bardzo. Szczotę odkładamy na kupkę zdobyczy. I teraz lecimy sobie z tym kalendarzem. I dwunastkę mam tutaj. Z taką gwiazdeczką tutaj przy dwunastce. Więc otwieramy. Spróbuję wbić palucha. A nie wiem. O, tu się coś oderwało. Za to sobie chwycę. Dobra, i co my tu mamy? I tutaj mamy taki wosk z bitą śmietaną. Bardzo ładny. I na koniec zostaje efolek, więc tutaj mamy dwunastkę. Wbijamy palucha i wyciągamy, o kurde, spadło. Ten kalendarz się niestety tak zapada tutaj. No ale cóż zrobimy? No trudno. Mamy tutaj, czekajcie, zaraz to przetłumaczę. To jest taka maść chłodząco rozgrzewająca. I można nią posmarować nogi, plecy konia i w ogóle. I jak były pod jakby tłumaczem jeszcze opinię, to różni ludzie pisali, że można sobie też po upadku posmarować bolące miejsce, czy coś takiego. Więc spoczko, mega. I powąchamy sobie to. Żel pachnie tak miętowo, ale jest taki strasznie jakby lejący się, że tak powiem. Jest taki, o widzicie, tutaj się tak nawet to <laughs> nieźle stykowało, więc super. Dobra, robimy podsumowanko. Oczywiście wygrała ta mega, mega szczota. Wygrała, dajmy tutaj. Drugie miejsce ma ten rozgrzewający smarek z Efola. Trzecie miejsce kantarek, bo jest naprawdę świetny. Dalej, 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 dalej damy sobie sznurki bawełniane. Dalej wosk. Dalej te druciki, dalej ta ładna świeczuszka. Albo nie, tutaj damy ten drut, potem ta świeczuszka, potem te druciki, potem smaczek, potem duża czekoladka i na końcu mała czekoladka. Ja właśnie będę jechać do szkoły i jest tyle śniegu, że hit. Zobaczcie, jak ładnie.
Właśnie wróciłam ze szkoły i kupiliśmy jeszcze margarynę i będziemy piec dzisiaj pierniczki. Zobaczcie to, ile śniegu. I do pierniczków użyjemy tych wszystkich foremek, które ja dostałam od mojej przyjaciółki w kalendarzu, więc myślę, że będą różne fajne kształty i postaram się też ulepić pierniczkowego konia i hobby horse'a. Okej, moi drodzy, a więc ja już jestem w domu i sobie teraz przymierzymy ten kantarek. O ten, który dzisiaj był w kalendarzu. Zobaczymy, jak pasuje i ubierzemy go sobie Beverly. Chodź. Cześć! Ubieramy sobie go w klatce. I musimy rozpiąć karabinczyk. Okej, także ubieramy kantarek. Rapek. Tak, jest super koń. Renifer spadł właśnie. Zaraz go trzeba będzie poprawić. Zobaczcie, jak ona prześlicznie wygląda. Cudnie. Jeju, ślicznie, mega jej pasuje ten kantar. Przepięknie. Czekajcie. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda. Przepięknie w tym kantarku. Naprawdę jej pasuje, więc jej go zostawiamy. A ten halterek leci do pudełka. I gotowe. Teraz trzeba poprawić te renifery, które wcześniej zleciały. O, tutaj. Ej, nie zlatuj znowu, ty reniferze. Dobra, pięknie. A więc, moi drodzy, dzisiaj niestety nie wyjdziemy znowu na trening, ponieważ ja jestem po chorobie i w ogóle, więc to by nie wypaliło, a śniegu jest okropnie dużo. Jak już Wam wcześniej mówiłam, upieczymy po prostu pierniczki, ale z konikami też coś porobimy, więc się nie martwcie. No co, Haribek próbuje już wysępić smaczki, ty. Dobra, no to skoro już sępią maluchy, to im damy po jednym smakołyku. Tutaj mam taki fajny słoik teraz na smaczki. Okej, wysypujemy ciasteczka. Jeżeli chodzi o ciasteczka, to jest ich naprawdę mało, bo nie wiem w sumie czemu. Kiedyś miałam tych smaczków naprawdę sporo. Teraz jest ich mało, bo te też wszystkie z masy solnej zapleśniały i w ogóle musiałam je wyrzucić. Więc no niestety tylko tyle smakołyków zostało. Jeszcze gwiazdeczka bananowa. Więc mamy tyle ciasteczek, ale na pewno damy konikowi. Taki batonik o smaku crunchy jabłkowym, takie ciasteczko dostanie Ladens. Proszę. Proszę, masz. Super konik. Dalej mamy taką gwiazdeczkę bananową i to jest też takie ciasteczko właśnie i to ciasteczko dostanie Haribo. No gryź. <laughs> Dobra, ej.
Co, niedobre? A dobra, zjadł. A dla Beverly weźmiemy gwiazdeczkę wiśniową i to jest takie tutaj, o, ciasteczko. Proszę. Super konik, masz. No, gryź. Gryź. Tak jest, dobry konik. Pyszczki puściutkie, ciasteczka zjedzone, więc te smaczki chowamy, te tutaj co zostały. A teraz weźmiemy sobie na lonżę Ladens. Ladens była wczoraj czyszczona, bo na wczorajszym vlogmasku czyściliśmy wszystkie koniki, więc zobaczcie, jak im się błyszczą sierści, naprawdę ślicznie. O, pięknie są wyczyszczone, Beverly również. Więc nie ma tutaj nic do czyszczenia. Także biorę lonżę, tą sobie weźmiemy dzisiaj nową od Fanki. Czarną, żeby przetestować. Już ją testowałam, ale weźmiemy sobie dzisiaj znowu, bo na tej ostatnio lonżowałam Beverly. Ostatnio na tej lonży lonżowałam, więc dzisiaj Ladens sobie wylążujemy na tej czarnej. Tylko zmienię jej kantarek, więc ten trzeba. Ej, chodź tu. I ściągamy. Otwieramy. I wylążuję Ladens na tym ślicznym halterku z diamencikami. Teraz ubieramy naszemu konikowi ten śliczny halterek. On jest naprawdę przecudowny. Bardzo mi się podoba, jest superowy. Cały czas go praktycznie używam. Tak samo ten drugi z kalendarza mojej przyjaciółki, taki pudrowo-bananowy, też jest śliczny. Do niego mam uwiąz. A do tego mam kordeo w komplecie. Także no, wszystko ładnie pasuje. I konika mamy gotowego. Tak. Super konik. I do tego wszystkiego dopinamy sobie tutaj lonżę. O tak. I konik gotowy. Ladens potrafi ładnie chodzić na głos, więc tutaj bacika nie będziemy potrzebować. Ladens, koło. Koło. Tak jest. Dobry koń. Super. I zaraz sobie ją wylążujemy. Dalej. Stępuj. Super, opuszczasz główkę w dół. Dobrze. Super. Kus. Ladens już sobie kusuje. Dalej, dalej, dalej. Dobra, muszę jej troszeczkę skrócić lonżę. Hop, galop.
Hop. Dalej. Hop. Galopujemy sobie takim luźnym galopem, żeby się trochę poruszała. Galopuj, galopuj. Super, koń. Pięknie się rozluźniasz. Cudownie. Ej, nie przechodź do kusa, jeszcze się tak spinasz. Znowu. Hop, galop. I rozluźniaj się, rozluźniaj, rozluźniaj, rozluźniaj. Prrr, do kusa. Prr, prr. Uhu, super koń. I do stępa. Dobra. Teraz sobie z nim trochę popracuję poza kamerą i wam tego nie pokażę. Właśnie skończyliśmy już robotę, więc już sobie ją postępuję chyba w ręku. Chodź. Okej, i sobie z nim już tak postępujemy. Chodź. Super konik. Bardzo grzeczna była. Teraz bierzemy się za pierniczki. Mamy już mąkę oraz sodę oczyszczoną. Teraz cukier puder. Dalej jajko i miód. Margaryna i przyprawa do piernika. I ugniatamy. Rozwałkowaliśmy ciasto i teraz będziemy wykrawać pierniczki z nowych foremek, które były ostatnio w kalendarzu. Teraz zrobimy ludka z piernika. Wyciągamy. I jak wyrobimy to ciasto, to później mamy jeszcze tutaj. I robię teraz kolejnego ludka. Trochę tam nam niektóre pierniczki nie wyszły, ale po pieczeniu będą dobre i jak jeszcze udekorujemy, to nie będzie widać. I pierwsza blacha pierniczków jest już upieczona, ale jeszcze będziemy je potem dekorować, jak one trochę przyschną. I teraz przetestujemy sobie taki domek.
To już, moi drodzy, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pierniczki już upiekliśmy, a ozdabiać będziemy w innym odcinku, w innym vlogmasku. Też mam nadzieję, że nie zdenerwujecie się na mnie, ale już nie zdążyliśmy, bo jest już późny wieczór. Więc Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego vlogmaska i widzimy się jutro. Pa, pa!